W dzisiejszym czytaniu z Księgi Kapłańskiej słyszymy o roku jubileuszowym, o roku łaski. Będziecie święcić 50. rok, obwieścicie wyzwolenie w kraju dla wszystkich jego mieszkańców. Z jednej strony ten rok jubileuszowy jest czasem łaski, jest czasem wyzwolenia, jest czasem darowania długów, jest czasem wypuszczenia na wolność. I potrzebujemy jubileuszy, potrzebujemy takich momentów łaski, wyzwolenia, ale zwróćmy uwagę, że żeby doświadczyć łaski, żeby doświadczyć wyzwolenia, najpierw musimy sobie uświadomić brak łaski. Najpierw musimy sobie uświadomić naszą niewolę. Dopiero później możemy zrozumieć, na czym polega łaska, na czym polega to, że darowano nam jakąś karę, jakąś winę, że nas wyzwolono. I taką największą potrzebą uświadomienia sobie w naszym życiu potrzeby łaski, potrzeba wyzwolenia jest świadomość naszej grzeszności. Ale żeby sobie uświadomić naszą grzeszność, najpierw potrzebujemy zobaczyć kontekst, czyli relację, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga, który jest miłością, że On nas stworzył z miłości i do miłości. I kiedy sobie uświadamiamy Jego miłość, możemy sobie zadać pytanie, czy ja zawsze odpowiadam miłością na miłość Pana Boga. Czy to, w jaki sposób Pan Bóg mnie ukochał, jak mocno, jak ofiarnie, też jak mądrze, czy znajduje odbicie w tym, jak ja okazuję miłość drugiemu człowiekowi. Nie wiem, jak jest u ciebie, siostro i bracie, ale u mnie to jest przepaść. Pan Bóg bardzo mocno mnie kocha, bardzo mocno i bardzo ofiarnie, ale ja nie potrafię tak mocno, tak ofiarnie i tak mądrze kochać drugiego człowieka. I kiedy to sobie uświadamiam, uświadamiam sobie moją grzeszność, że nie zawsze odpowiadam miłością na miłość. I wtedy, kiedy słyszę o roku łaski, o roku miłosierdzia, że jest mi darowana wina, że jest to mi przebaczone, mój grzech, to uświadamiam sobie, że to jest wielka łaska, że to jest wielki dar Pana Boga, że to jest wielkie wyzwolenie. I codziennie mamy okazję do takiej łaski, do takiego wyzwolenia. Codziennie możemy skorzystać z daru wyzwolenia w sakramencie pokuty i pojednania. Ale są Czasami potrzebne jubileusze, szczególne momenty uroczystości, świętowanie naszego wyzwolenia, naszego obdarowania łaską Pana Boga.